Rozwiązując to zadanie, skorzystamy z zasady będącej równością pracy wykonanej nad ciałem, a zmianą energii kinetycznej, jakiej to ciało doznaje. Praca to zmiana energii kinetycznej. Zatem to, co mamy w czerwonej ramce, należałoby przeczytać. Gdy wypadkowa siła działająca na ciało jest różna od zera, to praca wykonana nad ciałem jest równa przyrostowi jego energii kinetycznej. Mamy więc ciało, które na w chwili początkowej, na początku spoczywa. Działają w tym układzie trzy siły. Dwie siły działają na ciało, jedna na podłoże. Na podłoże działa siła nacisku. Do ciała są przyłożone ciężar i reakcja. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, reakcja i nacisk mają te same kierunki, przeciwne zwroty i te same wartości. To jest chwila początkowa. No i przyłożono w pewnym momencie siłę F w prawą stronę. Natychmiast po ruszeniu pojawiła się siła tarcia. Siła tarcia kinetycznego zwrócona przeciwnie do siły F. I po piętnastu sekundach ciało przebywa drogę S. Na tej drodze zostaje wykonana praca nad ciałem przez siłę wypadkową. Zwróćmy uwagę na to, że R i Q, reakcja i ciężar równoważą się, więc wypadkowa siła powodująca ruch, powodująca przyrost energii kinetycznej cia-, yy, ciała, czyli wypadkowa siła, która wykonuje pracę, ma wartość równo różnicy wartości F i T, siły przyłożonej F i siły tarcia T. No i po przebyciu odległości S siła F przestaje działać i T od tego momentu ciało podlega działaniu tylko siły hamującej, którą jest siła tarcia. Ciało przebywa drogę S jeden i znowu energia kinetyczna, która została zdobyta przez ciało, uzyskana na drodze S, teraz jest tracona. Taka jak zyskana, taka stracona. Tu ciało na początku spoczywa, tu ma prędkość V, a na drodze S jeden na początku ma prędkość V, a na końcu zero. Siły R, Q i N są takie same jak poprzednio. R i Q się równoważą, więc praca na drodze S jeden jest wykonywana przez siłę tarcia.
No to teraz skorzystajmy z tego algorytmu w czerwonej ramce. Najpierw zastosujmy go do drogi S. Praca W wówczas wykonana to różnica wartości siły F i T, czyli wartość siły wypadkowej, razy S. Dla drogi, dla sytuacji na drodze S jeden wykonana praca W jeden jest równa na całej drodze wypadkowa siła jest T i razy S jeden. Te prace są sobie równe, bo ta praca jest równa przyrostowi energii kinetycznej, a ta praca takiemu samemu ubytkowi energii kinetycznej ciała. No to teraz porozpisujmy trochę. Otóż z treści zadania wiemy, że siła F jest równa Q. Z kolei siła tarcia wiemy, że jest równa iloczynowi współczynnika tarcia razy nacisk. Nacisk w tych przypadkach jest taki jak ciężar. N jest równe Q. Zatem siła tarcia to współczynnik tarcia razy ciężar. No i droga przebyta. W każdym ruchu jednostajnie zmiennym drogę przebytą możemy przedstawić jako prędkość średnią, jako iloczyn prędkości średniej i czasu działania. I tak się składa, że w każdym ruchu jednostajnie zmiennym, to już wielokrotnie mówiłem, prędkość średnia jest średnią arytmetyczną prędkości na początku i na końcu. Czyli średnią arytmetyczną obliczymy jako V początkowe plus V końcowe dzielone przez dwa. U nas na drodze S V początkowe jest równe zero, a na końcu prędkość uzyskana, na końcu drogi S prędkość uzyskana jest równa V, czyli zero plus V dzielone przez dwa. Zera nie piszę. No i razy oczywiście T. Na drodze S jeden mamy sytuację taką. Siła tarcia, iloczyn współczynnika tarcia i siły nacisku, która jest równa ciężarowi. No i prędkość średnia. Tu mieliśmy na początku zero, na końcu V, a na drodze S jeden mamy na początku V, na końcu zero. Czyli prędkość yy, średnia, jako średnia arytmetyczna na tym drugim odcinku, na drodze S jeden, jest równa V plus zero dzielone przez dwa. To jest przyrost energii kinetycznej, a to jest taki sam ubytek energii kinetycznej. Porównajmy prawe strony tych równań. No, przyjrzyj się. Coś tu można wiele uprościć. Z lewej strony Q z nawiasu wycią- wyciągnąłem przed nawias. A co możemy uprościć? A zaznaczyłem na czerwono To upraszczamy. Zostaje równanie w postaci tych symboli czarnych. Zwróć uwagę, że aby wyznaczyć T jeden, trzeba lewą stronę podzielić przez mi, czyli przez współczynnik tarcia. Jeśli podstawimy dane, to znajdziemy, że jest to sześćdziesiąt sekund.